Dzień dobry, ja się nazywam Agnieszka Szulin i bardzo gorąco chciałam Państwa powitać na konferencji Sony. Gorąco, bo to pierwszy dzień wiosny, o czym nie zapominajmy.
Drodzy Państwo, rozmawiam z Wojtkiem Chrzanowskim z Sony Poland. Wojtku, Ty zajmujesz się kamerami, ale też dzisiaj prezentowałeś aparaty. Co nowego w tych produktach, co ciekawego w Sony w tym roku?
Witam bardzo serdecznie. No dużo nowości, tak? Nie wiem tak prawdę mówiąc, od czego zacząć w pierwszej kolejności. Myślę, że chyba takim największą nowością, jaką w chwili obecnej prezentujemy w nowej linii kamer, to jest zrównoważona optyczna stabilizacja obrazu. Jest to rozwinięcie do tej pory uznawanej za najlepszą optycznej stabilizacji obrazu. No a druga rzecz to niewątpliwie wbudowany projektor w kamerę, który umożliwia wyświetlanie filmów gdziekolwiek chcemy i kiedy chcemy.
Tak, w ubiegłym roku była jedna kamera z projektorem, w tym roku możesz powiedzieć, ile będzie, czy to jeszcze tajemnica?
Nie, to nie jest tajemnica. Oferta na rynku polskim to będą 4 modele. Nie będę teraz wymieniał wszystkich po kolei. Chciałbym zwrócić uwagę na inną istotną rzecz, że ta funkcja jest stale rozwijana. Projektor w tegorocznej linii będzie jaśniejszy, bardziej kontrastowy, co umożliwi wyświetlenie obrazu nawet do 100 cali. W związku z tym, no to już jest duży ekran, można powiedzieć kinowy w domu. No.
Ja pamiętam, jak 2 lata temu na takim open house, na takiej konferencji i rok temu właśnie też mówiłeś o stabilizacji obrazu. W czym jest lepsza ta stabilizacja? Jakby co jeszcze poprawiliście?
W krótkich słowach rzecz ujmując, to jest połączenie optycznej stabilizacji obrazu z dodatkowymi silnikami, które kompensują ruch całej optyki. Tam na naszej strefie technologicznej pokazujemy, jaka jest istota działania tego mechanizmu. Można powiedzieć, że dodatkowo optyczna stabilizacja obrazu, czyli kompensacja drgań na zwierciadłach w optyce, jest dodatkowo wspomagana przez silniki, które działają jak żyroskop i dodatkowo stabilizują cały układ optyczny.
Okej. Na pewno od Wojtka będziemy dostawać te produkty do testów, także wkrótce Państwo zobaczą i usłyszą naszą opinię o tej stabilizacji, o projektorach i o innych ciekawych produktach firmy Sony. Poza telewizorami, kamerami, aparatami, czyli wszystkim tym, co kojarzy nam się z Sony, bardzo mocno Sony jest obecne w komputerach, w tabletach. Vaio już jest bardzo rozpoznawalną i popularną marką. Ze mną Gerard Wardak, odpowiedzialny za te produkty w firmie Sony. Co nowego w tym roku i jakie ciekawostki w tych produktach?
Na dzisiejszym evencie pokazujemy wiele nowości, między innymi pokazujemy najnowszy model notebooka biznesowego serii Z. Jest to o tyle istotny produkt dla nas, ponieważ przełamuje pewne lody w technologii i w mobilności. To jest notebook, który waży zaledwie kilogram 20, a możemy go podłączyć aż do trzech zewnętrznych monitorów i z tego zestawu zrobić naprawdę multimedialną platformę, bądź wykorzystać fantastycznie w sposób biznesowy. Rekomendujemy ten produkt przede wszystkim do maklerów, którzy pracują na wielu monitorach i potrzebują technologicznie zaawansowanego produktu, aby w pełni realizować potrzeby swoje, rynku i klientów.
Bardzo mocnym kawałkiem rynku, bardzo mocno rozwijającym się są tablety. I tak jak mówiłeś wcześniej na konferencji, tablet nie jest zamiast laptopa czy zamiast smartfona, ale jest dodatkowo. Dlaczego tak się dzieje? Dlaczego ludzie polubili tablety?
Odpowiedź jest bardzo prosta. Analizując badania, które są robione przez różnego rodzaju agencje, wychodzi na światło dzienne prosta informacja. Z tabletu korzystamy rano w weekendy i wieczorem, kiedy jesteśmy w domu w środku tygodnia. Z tabletem się witamy, czyli budzimy się i sięgamy od razu po proste, mobilne urządzenie, dzięki któremu szybko podpinamy się do internetu, patrzymy pogodę, patrzymy newsy, nie wiem, program telewizyjny. Jak i również wieczorem jest fantastycznym uzupełnieniem komputera, ponieważ no, komputer potrzebuje trochę czasu, żeby się uruchomić. Komputer, no wiadomo, potrzebuje też zasilacza, tak długo na baterii, aż nie pracuje. Proszę pamiętać jednak, że zwracamy z tym komputerem z pracy, być może ze spotkania i nie chcemy mieć już na kolanach jakiegoś cięższego urządzenia. Siadamy na kanapie, bierzemy tablet do ręki i patrzymy, co się dzieje, i to jest tak naprawdę odpowiedź na to pytanie.
Wiem, że nie o wszystkim możesz powiedzieć, bo niektóre tablety dopiero w czerwcu tego roku, tak? A co już możesz powiedzieć, co w tabletach?
Co w tabletach? Tablety będą, nowe tablety, nowa odsłona tabletu Sony będzie na jesieni. Będzie to bardzo duża premiera. Będzie to rozwój produktu, który już teraz mamy, czyli tabletu S. Zbyt wiele o nim nie mogę powiedzieć, natomiast no, należy podkreślić, że będzie to bardzo oczekiwany produkt na rynku. A jeżeli chodzi o nowości, to już w czerwcu wprowadzamy całkowicie nową linię produktową notebooków Vaio i tutaj będzie naprawdę dużo.
No dobra, to czekamy do czerwca i do jesieni. Dziękuję bardzo.
Dziękuję za rozmowę.
Listen i Watch, czyli kina domowe, słuchawki, czyli muzyka, no i oczywiście telewizory, projektory. Ze mną Piotr Stanisławski, który opowie o nowościach, o produktach Sony, co w tym roku ciekawego. No właśnie, co w tym roku ciekawego?
No jak co roku same ciekawe rzeczy. Zaczynamy od Listen, czyli od tego, co jest taką podstawą, co nas otacza. To zresztą podczas konferencji było to powiedziane. Muzykę mamy cały czas, ona cały czas nas otacza, więc chcielibyśmy pokazać, od czego ta muzyka w Sony się wywodzi. Czyli pokazujemy ten sprzęt bardzo wysokich rozwiązań, ale te rozwiązania, które tam zostały zastosowane, czyli wnętrz sal kinowych, faktycznie istniejących, zostały później zaimplementowane, to takie nieładne słowo, ale do tego drobnego sprzętu, czyli nowe Walkmany z funkcjami przesyłania dźwięku, czyli my nie musimy już się łączyć kablami, dotykamy ekranu, jeden ruch palca, przesyłamy sobie tą muzykę, możemy oglądać. Podobnie ze zdjęciami, podobnie z filmami. Nowe słuchawki, nowe rozwiązania, słuchawki, które pozwalają nam po założeniu na głowę zanurzyć się właśnie w ten świat wirtualnych doznań, czyli mieć dźwięk przestrzenny, a jednocześnie nie drażnić sąsiadów zbyt głośną.
Przy okazji też design, bo jak widać te słuchawki już nie są takie smutne, czarne albo szare, stalowe, tylko w różnych kolorach, różne wykończenia.
No, świat jest kolorowy, ponieważ mamy wiosnę, więc trzeba też pokazać, że ten świat kolorowy przychodzi do nas, więc tak jak tutaj słusznie zauważyłeś, nie jest to takie już stonowane barwy, ale właśnie dla tych wszystkich, żeby otworzyć się na kolorystykę, tym bardziej, że to nawiązuje również do kolorystyki nowych odtwarzaczy Walkman. Przepiękne wyświetlacze, bardzo ładne kolory. To też pokazuje, w jaką stronę to idzie. No i nie zapominajmy również o telefonach Sony już w tej chwili, które też nawiązują do dobrych tradycji muzyki. Tam też jest Walkman, tam też jest dobra jakość brzmienia i to wszystko właśnie w sali Listen.
No tak, telefony, już nie tylko wyświetlacze HD, ale kamery HD wbudowane.
No właśnie, tutaj kolejna sala, czyli idziemy w kierunku watch, czyli w kierunku oglądania. Oczywiście telewizory, ale kontynuując jak gdyby temat, o którym wspomniałeś, czyli temat możliwości nagrywania, no to trzeba przypamiętać, że to jest podręczne urządzenie, z którym cały czas jesteśmy, towarzyszy nam, jest to w sumie telefon, ale oprócz muzyki mamy możliwość wykonywania zdjęć, czy mamy możliwość robienia filmów naszych, rodzinnych, potem wrzucania ich na różne strony internetowe, dzielenia się z tym. No i dalej, drążąc temat, również oglądania tego na nowych telewizorach Sony. Tutaj ważna rzecz, czyli procesory. Kolejna generacja procesorów, bodajże już ósma, z tego co dobrze pamiętam, X-Reality Pro, które nie tylko bazują na tym, jaka ta jakość obrazu ma być w standardzie HD, ale również schodzą niżej, czyli ten standard definition, który mamy dostępny w internecie, którego jest mnóstwo, żeby klient, który to oglądał na swoim ekranie, też miał jak najwyższą, czyli procesor dba o to, żeby ta jakość była jeszcze, jeszcze wyższa z tych standardowych rozwiązań. Tutaj mówimy o kolejnym elemencie, czyli o dostępności do internetu. Pozyskujemy materiał z internetu i nie potrzebujemy już w tej chwili komputera. Telewizor jest już tak rozbudowanym narzędziem multimedialnym, że ma dostęp do internetu, bo przecież jest zbudowane Wi-Fi, jest możliwość podłączenia splotki zwykłego drutu, który wszyscy doskonale znamy i zasania, mówiąc nieładnie, kolokwialnie, tego materiału do naszego telewizora, odtworzenia go. No i design. Wygląd tych telewizorów jest ponadczasowy. On cały czas w dowolnym wnętrzu będzie po prostu wyglądał pięknie.
Okej, no myślę, że więcej też będziemy pokazywali tych produktów w ciągu roku. Będziemy brali je do testów, także będą się Państwo mogli przekonać o tym, że czy rzeczywiście jest tak, jak mówią koledzy z Sony, a znając ich, myślę, że tak jest. Dzięki bardzo.
Dziękuję serdecznie.